Witam serdecznie, chciałem pokazać tutaj e, taki fajny, fajną stronę, która się nazywa canva kropka com, c a n v a kropka com. E, link w-, znajdziecie w opisie. I tutaj m-, można zrobić super prezentację, można zrobić, e, też bardzo fajne rzeczy na Instagrama, na, e, jak widzicie, tu są zapisane, e, takie rzeczy na Facebooka, na tło, na wydarzenie, post na Instagramie, tapeta na pulpit i tak dalej. Można wszystko tutaj zrobić, proszę, prezentacja nawet. Możemy zacząć od prezentacji. I tutaj mamy jakieś gotowe rzeczy, czyli można na przykład sobie przyciągnąć. Ja tutaj klikniemy sobie w, e, tą f-, e, funkcję na przykład e, i jak widzimy, e, to mamy dodatkowe i tutaj pokazują nam się kolejne jakby rzeczy, e, ustawienia tego. E, kolej-, kolejne nie ustawienia, tylko po prostu template'y. W tej prezentacji mamy po kolei, nie? Tutaj mamy akurat tak, można sobie też du-, duplikować daną rzecz, czyli na przykład coś tutaj sobie zmienimy. Ups, lepiej nie przesuwać. Tak, możemy sobie coś tutaj napisać. Napiszmy sobie. E, można duplikować to. E, możemy przesuwać. Można dodatkowe jakieś elementy tutaj wkładać. Mamy dodatkowe, proszę, polecane, darmowe. Piękne. Naklejki, proszę. Można też szukać. Tekst, muzyka albo wideo. Możemy sobie też przesłane, przysyłać sobie tutaj własne, e, pliki. E, możemy dodawać tekst. Tutaj mamy jakieś gotowce. Piękne. I potem, jak już mamy gotową naszą prezentację, no to możemy sobie pobrać, e, w różnych formatach. Jak widzimy tutaj prezentacja, e, pobierz. Czyli co tutaj możemy? Pobier-, po-, jak pobieramy, to możemy sobie na przykład pobierać jako P D F, czyli on będzie mały rozmiar pliku, co jest, e, bardzo fajną rzeczą, mały rozmiar pliku. E, i to będzie jako jeden plik. To jest nawet, patrzcie, e, wideo, J P E G, P N G, ale to już będą jako osobne, e, e, pliki, tak, czyli będzie tutaj dużo, czyli będzie tutaj siedem, bo mamy taką prezentację, to będziemy mieć siedem czy tam dziewięć, e, różnych J P E G-ów, P D F będzie jako jeden duży plik. E, jeśli potrzebujecie dodatkowych, e, informacji odnośnie, e, Canvy, to, e, pro-, napiszcie w komentarzu, to zrobię kolejny filmik. E, pozdrawiam, e, dziękuję za wysłuchanie, subskrybuj, lajkuj, poz-, e, przesyłaj, daj. Pozdrawiam, Tomek, cześć.